Ociekamy. A nie, a już policja jest, a ja się palę, a nie mogę wyjść, a. No i nic mnie się nie stało i idę na skatepark znów, zabiorę rower, znaczy pożyczę. A chcecie wiedzieć, jakie mi zarzuty postawili? Zabicie prezydenta miasta Los Santos błahahaha. A potem umorzyli to, bo się okazało, że prezydent umarł na zawał błahahaha. Jedziemy do mamy teraz. Cześć synko, co już wyszłeś z paki, że tak powiem. No tak szybko, bo mnie oniewinili. A wiesz, że ja już mam nową pracę, tylko muszę jeszcze jeden dzień robić to. Chora, mamo, idę do kogoś, zaraz wrócę. Okej, ale poczekaj, ja zaraz skończę za 20 minut. No i to by się kończyła historia, ale jeszcze coś wam muszę pokazać. To jest moja dzionia, poznałem ją w szpitalu, badała się, jak ja leżałem w łóżko. Ja se jeszcze popatrzę, a wy już się narawam. No nara, bo wyciągnę zabawki swoje. Dziękuję za uwagę, koniec ostatniej części, narka.